Siemka wszystkim. Dzisiaj wytestujemy sobie wyrzutnię Wanted. Cena takiej wyrzutni 52 zł. Tu mamy 25 strzałów. U25 25 11. Czas efektu 25 sekund, ale to oczywiście to jest tak plus minus, więc 25 strzałów i tu mamy 25 mm. Firma Super Power jak zwykle. Tak wygląda. Tutaj nie mamy rurek tekturowych, tylko tutaj mamy właśnie obudowę taką z gipsu, nie wiem z czego, jakiś taki jest wyrób. Ale powiem Wam, że taka solidna, już bardziej wyrzutnia. Tutaj już mamy dwa ląty. Jeden rezerwowy, drugi podstawowy, to jest właśnie najfajniejsze w tym. I ona tak wygląda właśnie, Super Power. O. No i co? Dead or Life. Graficzka fajna. Tak wygląda. Dobra, lecimy z testem. Zapraszam do oglądania.
Dobra, lecimy z wyrzutnią Wanted. Krótkie te kurde ląty mają. No powiem wam, bardzo fajny efekt finałowy. Ty, coś się tam... Aha, ląd. Ląd się tam jeszcze palił. Efekt finałowy bardzo fajny. Trzy pociski naraz i... No nie, no kolorki bardzo fajne. Bardzo fajna wyrzuteńka. Dobra, to by było na tyle. Jeśli się filmik podobał, subskrybuj, lajkuj, udostępniaj. Dzięki, do następnego razu.